Siema z rana. 5:50, wstajemy. Dzisiaj mamy ambitny plan. Będziemy wywozić siano. Musimy zdjąć burty z przyczepy. Zaraz trzeba iść po klucze, zobaczymy, jakie klucze. Stoi koparka. Mamy do wywiezienia dzisiaj 120 balotów do miejscowości Dretyń. To już jest chyba województwo zachodniopomorskie. Musimy odczepić tutaj D47, bo jest krótsza. Tutaj na podłogę wejdą po 3 baloty, 6 balotów, a na HL wejdą w podłogę po 4. Także to już robi różnicę. No i dobra, co tu będą za śruby? Idziemy po klucz 17. Dobra. No i stoi, zaraz podjedziemy. Może w nim są klucze. Zerknę i działamy. W międzyczasie jeszcze podrzuciłem trawę byczkom. Mamy tutaj taką ładną mieszankę gorzowską. Sianą w zeszłym roku we wrześniu. W wrześniu albo koniec sierpnia. Ostatni tydzień. Tutaj nie ma widać tej inkarnatki, ale naprawdę fajne. Zbierana teraz drugi raz na zielono. Przyczepą z kosiarką. O, nie widać słońce. No i byczki żrą. Nie sypiemy żadnej śruty, żadnych koncentratów. Tyle co jedzą trawę. No i ścielimy sianem, tak jak w poprzednim filmie mówiliśmy. Ścielamy sianem. No bo słomę sprzedajemy, a siano nam zostaje.
Burty już rzucone, schowane pod wiatą. Teraz odczepimy autosankę. Odstawimy na bok. Ciach. Może zostanie tutaj.
I dobra. Bierzemy dojcza i szczepiamy zestaw.
I odpalamy ciągnik. Musi sobie napompować powietrza. Bez powietrza nie ruszamy. Szyba brudna, kurde. Z tyłu nie widać. Odciągniemy autosankę. I zaraz szczepimy. O, jeszcze trzeba wyjść i węża odwinąć, kurde. Krowy czekają na dojenie. Opa. Mamy też jednego konia. Roczną klacz. O. No i dobra. Jałówki bulują. Jeszcze są za małe. O, jak skaczą. <laughs> Jeszcze koń będzie skakał. Tata wstał. Przyszedł pomóc mi szczepić.
No jeszcze nie szczepiłeś.
<laughs> Jeszcze.
Dawaj, cofaj.
No. Cofamy.
Jesteśmy na łąkach, ładujemy. Zaczynamy od tylnej. Później będziemy przeciągać, dlatego nie rozkładam przedniej ramy, bo ładowaczyk, jeżeli jest podniesiony do góry, to haczyłby. No i jak już będzie załadowana, trzeba będzie odczepić, zostawić na łące, a pojechać bez. No i dobra. Przyczepa już spięta. <clears throat> No i dociągnęliśmy zewnętrzne baloty, żeby ich nie rozepchało, bo jak góra by była dociśnięta, no to podejrzewam, mogłoby je do tyłu wypchać. Zestaw mamy załadowany. Pasy spięte teraz. Ciągnik dopompuje jeszcze powietrza. Na zestaw bierzemy 40 bel. Jeszcze jednego pasa nam zbrakło, żeśmy nie policzyli. Ale będzie dobrze, jest dobrze spięte. No i dobra. Widzimy się w drodze. Wyszliśmy sprawdzić pasy, dociągnąć. Taką ruchliwą drogą, dziurawą przejechaliśmy i trzeba sprawdzić.
No, jakiś fędzior jechał.
Ziemię.
Jo.
Mało ziemi miał. Pewnie mało ziemi miał.
Trzeba dowieść.
Na Bytów czy na Słupsk?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Na Słupsk chyba, co?
Kawałek na Słupsk.
Tak mi się właśnie wydaje.
Kawałek na Słupsk, wtedy na miastko. Wolne?
Z lewej wolne, z prawej też.
Co tu za rewolucja też będzie?
Też drogę robią. Dzisiaj jedziemy, wszędzie drogi robią. O.
Będzie dobrze w Polsce już, o.
Tam światła.
Znowu będziemy stać.
Tego my nie przewidzieli, że za drugą wieś będziemy stać. No ale nic, tak to jest.
O, tu dzisiaj ktoś kosił też. Albo nie, zawracał.
Jo, ujeździł wałem jakimś. No i wracamy, zestaw rozładowany. Pan sprawnie rozładował 60. Nie chciałem nagrywać, bo to nie każdy sobie życzy.
Już na drugi raz go się spytać, czy chce być na filmie.
Jo, na drugi raz się może spytam. Sprawnie poszło. I lecimy po drugi zestaw. Jedzie Jarek, on lubi to robić. Wygląda na bardzo zadowolonego. Na ciapku aż zasypia. Zobaczcie widzowie, jak on to lubi robić. Trzymaj, Jaro. I dalej ogień.
Kolejny zestaw załadowany. Jedziemy dalej. Mamy godzinę 17:20. Także pewnie dzisiaj już trzeciego nie zawieziemy, ale no zawsze to coś do przodu. Ruszamy w drogę. Mamy kolejny dzień. Godzina 8. Przyczepa już załadowana, musieliśmy rozczepić, bo no robiło kolejny, byśmy tutaj się zaryli, bo trzeba było ściągać znowu. Zaś godzina czasu by pewnie zeszła, a bezpiecznie było rozczepić. Wczoraj zawieźliśmy tamten transport. No i dzisiaj jeszcze trzy w to samo miejsce musimy zdążyć, także trzeba się w miarę uwijać. Jeszcze dołożymy i zapinamy pasy. No tamte już są pasy zapięte, także teraz już pójdzie sprawnie. Tata przed chwilą wyjechał zawieźć siano transportem tamtym nagranym. A ja w tym czasie przyjechałem nakosić trawy dla byczków. Nic nie nagrałem jak kosiłem, ale o, ładnie z białą koniczyną. Zaraz będą żreć byczki. Byczki już sobie ładnie skubią. Przyczepa zrzucona. Nie kosimy też takiej pełnej, czubatej. No bo wiadomo, teraz by się zgrzało, to, bo za długo leży. A tak to jutro wieczorem na nowo nakosimy i będzie dobrze. Się nie zdąży tak zgrzać. Teraz oni to lepiej pobierają, a no tak to by się zmarnowało. Wiadomo o co chodzi. Teraz odczepię ścinacz. Jeszcze zrzucę. Niech zrzuci do końca. No i pojadę grupować baloty siana. Pole 40. Mam jeszcze trochę do zwiezienia. Do zawiezienia, do sprzedania, także trzeba to zrobić. Dzisiaj będziemy tak działać.
Powoli wozimy. Teraz poskładałem praktycznie no już cały skład. Tata tam ładuje. Daleko widać. Jeszcze daleko, no bo mokro. Tutaj jest mokro. Dwoma przyczepami by tutaj na pewno nie wyjechał. Może z tą jedną tak, ale to też tak ryzykowne. I powoli wożę. Przejeżdżałem przez owiec, mam taką jedną ścieżkę wyjeżdżoną. I dowozimy. Jak widać, owiec jest całkiem ładny. Co prawda z żytem, bo w zeszłym roku było żyto, ale jest co jest. Na paszę będzie. Byki będą zadowolone, myślę. Zimą.